Szczęść Boże, witamy Państwa bardzo serdecznie ze studia Radia eM, gdzie spotykam się razem z siostrą doktor habilitowaną Joanną Nowińską. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dominika Szczawińska, cieszę się, że Państwo jesteście z nami i że chcecie z nami odpocząć, bo taki mamy plan. Nie żebyśmy miały teraz tylko się wygodnie rozsiąść w fotelach i popijać kawkę, choć byłoby miło, ale chcemy sprawdzić, co o odpoczynku mówi Pismo Święte. Spoglądam na opasłą, pełno notatek i kartek Biblię siostry Joanny i się zastanawiam, czy takie zakładki niebieskie, różowe, czy które tam lepiej kolorystycznie wyglądają, to są takie, gdzie zaznaczyłaś, że Pan Bóg chce naszego odpoczynku, naszego dobrostanu, naszej dobrej kondycji i siły, tak? Są też takie zakładki?
<laughs> I to powinny być teksty obligatoryjne do czytania. <laughs> Tak, ponieważ sam Pan Bóg odpoczywa i tekst hebrajski Biblii przywołuje nam dwa terminy, którymi opisuje Boży przekaz dotyczący odpoczynku. I pierwszym z tych terminów jest nuach. I teraz mam do ciebie pytanie. Jakbyś usłyszała, jak słyszysz pierwszy raz, czy któryś raz z kolei termin nuach i przyjmiesz go tak fonetycznie, od strony właśnie eufonii, brzmienia, z czym ci się kojarzy właśnie?
Noah. Wiesz co, ja już jestem na takim wygodnym leżaku. <laughs> W cieniu, w cieniu. Chyba, ale wiesz co, tam pobrzmiewa trochę takie, jak gdyby takie taki odpoczynek po autentycznym zmęczeniu. Nie taki odpoczynek, który jest no po prostu jakimś sposobem naszego funkcjonowania, tak? To znaczy, że mamy jakiś rytm, fajnie mieć taki rytm. Praca, pauza, praca, pauza, nie? Nie, to Nuach mi mówi, o, jestem wykończona. <laughs> Muszę dychnąć.
Tak, a zarazem czujesz jakby, że ktoś ci zapewnia ten odpoczynek, czy musisz jakby trwać w napięciu, żeby on nie przekroczył norm, ten odpoczynek, nuach?
Ale wiesz, tu nie będę obiektywna, bo myślę za bardzo przez pryzmat swoich doświadczeń, ale podoba mi się ta intuicja i powiedz mi, czy to jest dobre, żeby faktycznie tak na ucho interpretować sobie Pismo Święte, znając oczywiście nie tłumaczenie, tylko mogąc wejść w fonię tych oryginalnych słów?
Aha. Trzeba bardzo mocno uwzględniać eufoniczność terminów, dlatego że Biblia powstaje w kulturze oralnej, ustnej i ten przekaz, który mamy zapisany, on w samej formule jest eufoniczny z zamysłu, nie tylko z przypadku.
Mhm.
I teraz, ponieważ język hebrajski, kształtując się w kulturze ludzi żyjących blisko ziemi i żyjących w klanach rodzinnych, mających jako główny jakby cykl, czy główny kanał przekazu dzielenie się pomiędzy pokoleniami, bardzo mocno kładzie nacisk na wszystkie zmysły, którymi przekazywane są treści. I właśnie nuach jest jednym z tych terminów, który opisuje nam odpoczynek właśnie na zasadzie tego wytchnienia. Dlatego zadałem ci to podstępne pytanie, czy czujesz, że musisz kontrolować czas tego odpoczynku, dlatego że tekst biblijny w kontekstach nam pokazuje, że Bóg wraz z nuach Daje nam poczucie bycia pod Jego opieką, a dalej daje nam poczucie bezpieczeństwa. Bo na przykład Nuach pojawia się w pytaniu Pana Boga do Mojżesza, czy jeżeli ja pójdę z wami po tym epizodzie Cielca, to czy ciebie to zadowoli, tam jest Nuach, czyli czy będziesz czuł w tym taką lekkość, taki odpoczynek, tak, taką opiekę.
Mhm. Mhm. Opiekę też, tak?
I to nam też pokazuje, że nie chodzi tu tylko o odpoczynek na zasadzie padam na twarz, bo już nie jestem w stanie działać, ale doświadczenie pewności, troski ze strony Pana Boga, która mi daje coś więcej niż leżenie niż spoczywanie na leżaku, co nie?
Mhm.
Daje mi doświadczenie luzu na ten moment, czyli taki odpoczynek w środku, pustynia w mieście, coś w tym stylu.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy Biblia gdzieś mówi o odwrotnie, nie o odpoczynku, tylko o przemęczeniu, o tym, że my... No, rozmawiałyśmy kiedyś, jak dużo jest o pracy, tak? O przekleństwie też pracy, to znaczy, że to wszystko, co z pracą związane, trudne, to nie jest zamysł Boży, tylko no niestety konsekwencja naszego grzechu. Ale ja bym chciała zacząć jednak od tego doświadczenia, bo być może to jest doświadczenie też naszych słuchaczy, no nasze trochę też, <laughs> prawda, że jest taki moment przesilenia, tak? Są wakacje, więc mam nadzieję, że już niektórzy trochę odpoczęli, ale niektórzy może jeszcze są przed urlopem, więc wiemy, co to znaczy być bardzo zmęczonym. Biblia też coś na ten temat wie?
Drugi termin, którym opisuje Biblia odpoczynek, to znaczy termin, który nabiera dopiero po czasie wygnania babilońskiego tej semantyki związanej z odpoczynkiem, czyli termin szabat, jest bardzo mocno skorelowany z 6 dniami pracy, czyli 6 dni będziesz pracował, a w siódmym jest szabat, czyli nie ma w odniesieniu do tego terminu tak zwanego programowego odpoczynku, programowych wakacji trwających 12 miesięcy w roku.
Mhm.
<laughs>
Powiedziałaś Nuach, powiedziałaś o tym, że to jest coś, gdzie Pan Bóg nas bierze w swoje ręce i daje nam poczucie bezpieczeństwa i odpoczynek i komfort. Dobre słowo, czy nie?
Bardzo dobre, dlatego że to jest termin, który pojawia się na przykład w konkluzji wędrówki po pustyni, właściwie w obietnicach konkluzji wędrówki po pustyni, gdzie na przykład Księga Powtórzonego Prawa w 3 rozdziale, 20 wersecie daje nam takie wskazanie, taką obietnicę, że Pan da odpoczynek po wędrówce waszych braci, jak i waszej, i oni posiądą ziemię daną im przez Pana Boga.
Mhm.
Wtedy wróci każdy do swojej posiadłości, którą wam przydzieliłem. I tam jest właśnie Nuach. I podobnie Jozue zarówno na początku księgi, jak i pod koniec tej księgi zwraca uwagę, że Pan Bóg strzeże naszego Nuach i dlatego daje nam ziemię, żebyśmy mieli tam poczucie bezpieczeństwa, poczucie stałości. Dlatego Nuach jest często też wiązany z takim osiedleniem się, takim miejscem, w którym możesz funkcjonować swobodnie i z pełnym poczuciem przynależności.
Mhm. A to widzisz, to wiele mówi też o naszej potrzebie takiej estetycznej czasami, żeby miejsce, gdzie odpoczywamy, było miejscem dobrym dla ciała, dla oka, <laughs> żeby się w nim po prostu zadomowić i czuć fajnie. <laughs>
Nawet sobie nie wyobrażasz, jak bardzo mocno koresponduje to, co mówisz. I to ja muszę Państwu ujawnić, że mam permanentne doświadczenie Bożego Ducha działającego właśnie w Dominice, bo tekst Księgi Liczb w 11 rozdziale wiąże dar ducha z Nuach.
Mhm.
Ducha, który spoczywa właśnie jako w tej czynności Nuach na ludziach i ich inspiruje do percepowania głosu Boga, do włączania się w społeczność, czyli mamy tu do czynienia z odpoczynkiem, który kreuje, czy ustawia nas w takiej pozycji kreatywnej do rzeczywistości, czyli to nie jest bezczynność taka, która, czyli to nie jest takie leżenie jak dżdżownica na, nie wiem, na kamieniu, o na przykład.
Mhm. Kamieniu. <laughs> A powiedz mi, jak się Nuach ma do innego terminu czy innej przestrzeni w Biblii, która podejrzewam jako pierwsza się mogła naszym słuchaczom skojarzyć z tematem odpoczynku, wytchnienia, czyli z szabatem. Ja pierwszą rzeczą, o której pomyślałam, czy to jakby kiedy skonfrontowałam te dwa <laughs> zjawiska, powiedzmy tak, to było to, że Nuach jest darem, pewnie szabat też jest darem, ale przy szabacie od razu wiemy, myślimy o cykliczności, o powtarzalności, o tym, że jest wyznaczona pora na szabat i to wręcz to jest oblik, tak? To nie jest tam, że można sobie przesunąć szabat na poniedziałek, tylko tak, a Nuach może się zdarzyć w różnych momentach naszego życia, to jest jak gdyby od Boga zależy, kiedy nam da to miejsce i tę przestrzeń, i ten stan ducha, żebyśmy doświadczyli jego daru.
Użyłabym takiego sformułowania, które nie jest biblijne, że Nuach jest takim marzeniem Boga dla nas, takim jakby największym planem Pana Boga dla nas na co dzień, żebyśmy mogli go doświadczyć.
Mhm. Mhm.
Czyli to już jest, a żebyśmy mogli tylko tego doświadczyć. Czyli dla nas jest jakby ta kwestia zabrania.
Mhm.
Natomiast przy szabacie o tak, obdarowanie właśnie, ale w które my wchodzimy, czyli które na nas nie spada, nie stanowi niespodzianki, tylko które mogę wejść w każdej chwili, przyjmując je po prostu.
Weź ten prezent na takiej zasadzie, tak? Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast szabat, tak jak mówisz, wywodzi się od słowa szewa, to jest liczebnik główny i oznacza po prostu 7, a szabat tym samym oznacza też zaprzestanie, zakończenie.
Może również oznaczać ten rdzeń, stan takiego pełnego, nieograniczonego posiadania, takiej integracji, bo domyka całość.
Mhm.
Co jest ciekawe, że kiedy czyta się genealogię takiego podziału temporalnego na siódemki, to ona odsyła do babilońskiego systemu czasowego i tego poglądu Babilończyków, dla których wszystko co siódme było feralne. Cykliczność siódemki, czy wielokrotność siódemki była feralna zawsze. I to jest <laughs> trochę takie ciekawe. A z drugiej strony też badania pokazują, że oni wiązali też z tym rodzaj pewnego właśnie dopełnienia. I dlatego też to jest kojarzone z cyfrą 7, która oznacza pełnię w znaczeniu ziemskim.
Mhm.
I tu jest istotą nieczynienie, czy jakby domknąłeś, tak? Kontemplujesz to, co zostało domknięte. Czy jakby robisz, wiesz, ten ostatni krok, przepraszam.
A jak? No nie, wiesz co, bo mi się wyrwało od razu takie pytanie, a jak nie domknąłeś, to co wtedy? Bo mam wrażenie, że nasza dzisiejsza nieumiejętność świętowania szabatu, nieumiejętność dostosowania się do tego przepisu, bądź co bądź trochę z tego wynika, że my mnóstwa spraw nie potrafimy zakończyć w określonym czasie. Niedomknięte sprawy za bardzo nad nami ciążą, wobec czego nawet jeżeli wejdziemy w czas nic nie robienia, to w naszej głowie się kotłuje. Więc nie wiem, czy to, co się dzieje w naszych emocjach i głowie, to też podlega prawu szabatu, tak? To znaczy <laughs> zatrzymaj się, zatrzymajcie się myśli galopujące, zatrzymaj się nerwowa, emocjonalna zawirucho, tak? Dałoby się tak właśnie wejść w szabat całościowo, nie tylko ciałem, ale psychiką, duchem, emocjami i tak dalej.
I tu dotykasz czegoś, co jest bardzo istotne w szabacie, co różni go od przymusowych dni urlopu, które musimy wziąć w pracy, bo po prostu tak wypada, <laughs> tak, albo firma jest zamknięta, uniwersytet jest zamknięty.
Mm.
Istotą szabatu w rozumieniu powygnaniowym jest relacja z Bogiem.
Mhm.
Czyli możesz świętować szabat, jeśli masz relację z Bogiem, bo to jest przestrzeń na więź. To jest doświadczanie bliskości z Bogiem. To jest jakby znak tego, że jesteś w więzi, czyli w ogóle nie stanowi on takiej obowiązkowej przerwy, którą musisz na sobie z siebie wykrzesać, tak, czy na sobie ją wypalić, tylko jest on stymulowany twoją bliskością z Bogiem.
Mhm. Mhm.
Czyli jakby zmiana hierarchii wartości, tak, przeniesienie akcentu zupełnie gdzie indziej.
Mhm.
Po co? Po to, żeby później wszystko, co robisz, było właśnie robieniem z Bogiem.
Mhm.
Nie dla Boga, tylko z Nim.
Bo widzisz, kiedy to mówisz, to ja mam wrażenie, jakbyś demaskowała taką nominalność szabatu, czy nominalność niedzieli, jeśli byśmy przełożyli to na nasz sposób przeżywania tego czasu świętego, czasu zatrzymania, że bez relacji z Bogiem, bez robienia tego ze względu na to, że wiemy, że to On będzie źródłem, który nas wtedy odświeży i nada temu czasowi sens. No to mamy owszem fajny czas wolny, <laughs> mamy, nie wiem, nawet tradycyjny niedzielny obiad i mszę świętą, ale nie mamy życia, tak?
Tak, i tym różni się szabat od weekendu, <laughs> że on miał dać nam doświadczenie suwerenności Boga, czyli osoby Boga, która nas kocha.
Mhm.
I to ma być taka przestrzeń, do której ja nie tylko mam prawo, ale która jest mi zagwarantowana, bo to cały czas, który przeżywam, w którym żyję, jest czasem Boga i to jest przestrzeń, w której mam doświadczać, że On mnie lubi, że On mnie wyzwala i że On stoi za moim istnieniem i za istnieniem całego świata. Czyli to nie jest obowiązek, który musisz dołożyć do 6 dni pracy, to jeszcze obowiązek nauczenia się odpoczywać. Co jest ciekawe, że w myśleniu Izraela w ogóle kwestia odpoczynku szabatowego jest bardzo późno, właśnie powygnaniowa, że wcześniej istotą szabatu jest odniesienie do Boga, myślowe, prawda?
Mhm. Mhm.
Kwestia więzi, czyli na zasadzie okej, nadziewam się na tą karteczkę, przypominajkę, jestem w relacji, czy na osobę, z którą jestem w relacji. I to ma mnie zmienić, czyli dać mi taki luz w podejściu do rzeczywistości, żeby nie rządziła mną rzeczywistość, tylko ja w odniesieniu do Boga.
Powiem Ci, że z tym odpoczywaniem po trudach padliśmy ze zmęczenia, które też jest przecież związane z szabatem, to odpoczywanie po trudzie. Kłóci mi się to, że Bóg musi odpocząć. <laughs> No bo co? Myśli, że Pana Boga to zmęczyło tak po prostu, że powiedział już koniec, już nic więcej nie zrobię, chociażby nie wiem, kto mi kazał, albo jak mi zależało, już padam. Przepraszam Państwa, mam nadzieję, że nikt się nie gorszy tym, że ja sobie tak pozwalam trochę pół żartem, pół serio mówić o Bogu, ale mam nadzieję, że wyczuwacie tą moją chęć zmierzenia się z tym, że ten odpoczynek jest, ta praca wcześniejsza też może być czymś boskim, czymś wspaniałym, tak, kreatywnym, twórczym i tak samo ten odpoczynek jest czymś, co nas do Pana Boga upodabnia.
I dlatego właśnie to jest pierwsza rzeczywistość, którą Pan Bóg nazywa świętą. Czyli pierwsza rzeczywistość, jak patrzymy na kanoniczny układ Biblii, czyli taki układ ksiąg, jaki mamy w wersji naszej, tej, którą czytamy i którą czytają Żydzi, gdzie w Księdze Rodzajów na początku drugiego rozdziału mamy stwierdzenie, że Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym, czyli przeniknął go całą swoją świętością.
Mhm.
I teraz musimy wrócić tutaj do gatunku, który reprezentuje pierwszy rozdział Księgi Rodzaju. Jest to etiologia, dokładnie coś w rodzaju uwertury, bo dzieła muzycznego, bo nie mamy tu do czynienia z klasycznym hymnem, a jednocześnie, bo nie ma wysławiania Pana Boga, jednocześnie mamy do czynienia z powtarzalnością zwrotów i paralelnością tych zwrotów.
I tym samym pokazują nam się jakby dwie odsłony. Odsłona aktywności w słowie i myśli i odsłona aktywności w radości, w kontemplacji, współprzenikaniu. I czasem mi się to kojarzy na zasadzie nie, że Pan Bóg musi, tylko że Pan Bóg nas nobilituje, przyglądając się dziełu stworzenia, kontemplując, jeżeli możemy takiego antropomorfizmu do Pana Boga użyć, jakby potwierdzając tym samym jego tożsamość, afirmując cały świat, no bo tak naprawdę doczekaliśmy się jako świat takiej uważności wyjątkowej ze strony Pana Boga, na zasadzie okej, to jest właśnie to jest to, co chciałem. I co jest ciekawe, że ta konkluzja, którą nam daje początek drugiego rozdziału Księgi Rodzaju, mówi, że Pan Bóg wchodzi w rzeczywistość, która jest po pracy, którą wykonał stwarzając, a stwarzanie jest jedynie Jemu przynależne.
Mhm.
Czyli to jest jakby wejście ponownie w tę samą przestrzeń, tylko przynależną Bogu i Bóg mówi, aha, robiłem to, co jest przynależne mi, teraz wchodzę ponownie w to, co jest przynależne mi, czyli jakby potwierdzam tego sensowność, piękno i dobro. I teraz dlatego szabat nie ma formuły musisz usiąść, nie wolno ci, chociaż przepisy w takie kanały nam go wepchnęły, ale ma kształt zachwytu, takiego stwierdzenia, jest to wszystko wypełnione Bogiem.
Mhm. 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 Wiesz co, to co mówisz, mam takie wrażenie, że to jakby wyjaśnia nam lepiej, dlaczego Jezus był taki, jakby to powiedzieć, taki, o właśnie, chyba radykalny, kiedy dochodziło do starć z faryzeuszami w kwestii szabatu.
Radykalny?
No czy to kwestia łuskania kłosów, czy kwestia uzdrowień, że jakby stawał na straży tego, żeby nie zawłaszczyć sobie szabatu, nie wiem, nie chcę od razu jakichś złych intencji przypisywać, chociaż faryzeuszom to chyba byśmy tam mogli, ale komuś, kto, wiesz, chce ten szabat zrobić na własną modłę i zapomina o jego, o źródle, tak? O tym, że Bóg chce dobra człowieka i to dobro może się realizować na różne sposoby. Ja sobie zdaję sprawę, że można też kombinować, tak? To znaczy, dla mnie dobra jest praca, <laughs> wobec czego popracuję jeszcze trochę w niedzielę, tak? Chyba nie o to chodzi. Natomiast pewnie chodzi o to, żeby szabatem nie manipulować.
Tak, myślę, że chodzi o dwie takie dosyć istotne rzeczywistości. Po pierwsze, żeby nie było tak, że my nie jesteśmy wolni, bo terminy nas zniewalają.
Mhm.
Czyli zniewala nas zarówno termin szabatu, jak i zniewala nas praca, terminy w pracy.
Mhm. Mhm.
I kiedy Pan Bóg nam proponuje to spojrzenie z boku i doświadczenie, że On w tym wszystkim jest, to zarazem daje nam świadomość, Ja jestem pierwszym pracującym w twojej pracy, czyli pierwszym siedzącym, nie wiem, w moim przypadku na wykładach, pierwszym, który przekazuje na twoich wykładach.
Mhm.
Czyli jesteś drugą osobą w tej branży i w tych zajęciach. Krótko mówiąc, możesz czuć się bezpiecznie.
Mhm.
A drugi element to jest właśnie Bóg, który ustala nam zasady funkcjonowania szabatu. Bóg ustala zasady. Co dało ludziom wprowadzenie przepisów normujących szabat? Że szabat jest pod kontrolą. Że szabat jest według mojego pomysłu. A Pan Bóg mówi nie. Szabat jest ode mnie dla ciebie. W związku z czym, jak chcesz go dobrze przeżyć, to gadajmy razem, bo ja chciałem go dostosować do twojej kondycji, do twojej tożsamości, do twojej psychiki, do naszej relacji.
Mhm.
I dlatego, kiedy Jezus uzdrawia człowieka z uschłą ręką, gdzie mamy to opisane na przykład w 3 rozdziale Marka, to przekierowuje uwagę zgromadzonych w synagodze na to, co stoi u podstaw szabatu. I tam jest taki tekst, że jeżeli wyjdzie, wychodząc z istoty szabatu, to czy wolno dobrze coś, czy źle.
Mhm.
Tak jak wcześniej mówi, no, szabat jest ustanowiony, czyli ojciec stoi za tą inicjatywą dla człowieka. Zatem on ma promować moje człowieczeństwo. Teraz jest pytanie, kto się najlepiej zna na moim człowieczeństwie? Ktoś, kto je stworzył, czy ja, która nim usiłuje się posługiwać?
No i mam jeszcze jedną kwestię na koniec, a mianowicie to, że tak jak urlop da się skumulować, można iść na 3 dni, można na 6, można na 2 tygodnie, tak szabatów się nie skumuluje. <laughs> To nie jest tak, że on może występować 114 dni, nie, no musi co 7. Jakby dotknąć tego, że Bóg, który jest ponad czasem, mamy w Biblii wiele takich fragmentów, które mówią, że prawda, nie wiem, jeden dzień jest u was jest jak 1000 dni, u mnie tak, 1000 lat.
1000 lat.
No ale tutaj jakby nie ma czegoś takiego, że to jest relatywne. Tu jest konkret. To musi się odbywać rytmicznie, cyklicznie. Tu musi być ta przestrzeń, do której będziesz wchodzić nie od czasu do czasu, tylko właśnie raz na tydzień.
Myślę, że to jest związane z samą siódemką, z tym myśleniem o pełni. Że mamy Boga, który chce nam pokazać, jak de facto wygląda pełnia. I dlatego trochę jak, przepraszam, Reksio w tej swojej bajce, tak, pieczętuje w rytm melodii, tak Pan Bóg nas ciągle przekierowuje Do myślenia, na czym polega de facto pełnia, czyli na czym polega efekt, tak?
Pieczątki, tak. Mhm.
Na czym polega doświadczenie spełnienia, na czym polega doświadczenie komfortu. I chce nam ofiarować coś, co my sobie dzisiaj we współczesnym świecie bardzo cenimy, dystans do tego, co robimy, czyli chce nas zachować w naszej tożsamości, dlatego mówi, hej, my jesteśmy w relacji, jesteś ode mnie, nie daj się wkręcić, że jesteś przez coś zdominowany, czy to coś tobą rządzi. A kolejna rzecz, Pan Bóg mówi, ten szabat to nie jest idol, to nie jest kolejny bożek, absolutnie nie.
Mhm. Mhm.
To jest przestrzeń, w której ty odradzasz się przy mnie. A dlaczego przy mnie? Nie, bo musisz przy mnie, tylko dlatego, że no ja ciebie wymyśliłem, znam się na tobie najlepiej. Oczywiście możesz to robić według własnego pomysłu, ale znamy skutki.
A teraz, proszę Państwa, jeszcze porozmawiam z siostrą Joanną o tym, co lubisz, bo o kreatywności, o twórczości, tak? I o kreatywnym podejściu do szabatu. Kiedy ono jest faktycznie w tym duchu Bożym, a kiedy jest naszą <laughs> kombinacją, bo mam nadzieję, że to jest tak, że są jakieś rzeczy związane z tradycją, z jakąś koncepcją, że tak to ma wyglądać i to jest dla nas bogactwem, że szabat ma swój rytm, ma swoje zwyczaje, czy niedziela ma swoje must have, <laughs> tak, jest msza święta na przykład, ale cała ta druga część, żeby tego czasu nie przeleżeć jak ta dżdżownica, od której żeśmy zaczęły, tylko żeby to był czas twórczy i dobry.
Oczekujesz recepty?
To nie może być przykład, jak ty to widzisz. <laughs> Inspiracja, zachęta.
To najpierw może przykład negatywny, czego się nie robi, tak?
Mhm.
Hiob, który mówi, teraz bym spał, wypoczywał, odetchnąłbym, by we śnie pogrążona, ma na myśli śmierć, tak?
Okej. Mhm.
Ale recepta jest jedna, wydaje mi się jedna, to jest Izajasz 11:2, gdzie Nuach jest związany właśnie z Bożym Duchem. I teraz to właśnie duch, który spoczywa na nas, on jest tym, który daje nam doświadczenie, czy może chce nas poprowadzić w tej kreatywności. I znowu rozbijamy kreatywności szabatu.
Mhm.
I znowu rozbijamy się o to, co jest fundamentalne, czyli o to, że jesteśmy skonstruowani przez Boga. Naszym spiritus movens, czyli tą aparaturą, która nas porusza, jest najbardziej dogłębna, jest Boże tchnienie i Jego duch. Wskutek tego, jak chcesz żyć zgodnie ze swoją naturą i uruchomić swoją kreatywność, to po instrukcję do Trójcy Przenajświętszej.
Proszę Państwa, proszę się zastosować. Ja spróbuję, a dzisiaj serdecznie dziękuję. Siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska była moim gościem. Dziękuję Ci bardzo.
Również Dominika, szczęść Boże.